Today's Major League Soccer
Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa, którzy tego wieczoru zdecydowali się zasiąść przed telewizorami.
Please make some noise as we welcome to the pitch our visitors, Los Angeles F C
I zapraszamy na dzisiejsze spotkanie. Gorąco witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
your Orlando City.
Obejrzymy dziś sobie z Państwem spotkanie ligowe. Na pewno będzie bardzo ciekawie. Orlando City zmierzy się z Los Angeles F C.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu jeden cztery pięć jeden.
Tak, szykuje się batalia o środek pola, spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w jeden cztery trzy trzy.
Oto jedenastka drużyny przyjezdnej na to spotkanie. A więc zagrają jeden cztery trzy trzy z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Thank you for joining us. Now get ready for a great match.
Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Udane wejście, traci piłkę. Będzie groźnie, prostopadłe podanie. Można było wyciągnąć z tej akcji więcej.
Uwaga, czy strzeli? Oj, kiepskie miejsce, by tracić piłkę. Groźnie. Odważnie. Blokuje strzał. Ma teraz szansę. A teraz wycofuje piłkę w polu karnym. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Pereira. Kara. Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co teraz z nią zrobi? Ostrożnie budują atak, by nie stracić remisu. I mamy rzut wolny, jednak tutaj przekroczył przepisy. I głęboka wrzutka w pole karne. Nie warto tu ryzykować. Wybija piłkę. Kara. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Szansa! Czy przełamie impas? Przerwał atak rywali. Ma wsparcie, by to rozegrać. Teraz pora strzelać. Uwaga, musi to trafić! I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks. Doskonała reakcja.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Strzał głową, ale bramkarz łatwo broni.
Gdyby to teraz puścił, nie mógłby spojrzeć w lustro. Prosta interwencja.
I jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami. Rywale próbują odebrać mu piłkę, ale on sobie z nimi radzi. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni.
No to zaczęło się. I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty.
Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Mija teraz bez kłopotu. Dobrze przechwycił, świetnie się teraz ustawił. Acosta. Carlos Vela. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Pereira. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Torres. Jara. Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają. Ale teraz to konstruowanie akcji na nic się nie zdało. Cofa na przedpole. Ależ tutaj kapitalny blok.
Season ticket deposits are now being accepted for next season.
Groźne teraz natarcie. Jak to rozegrają? Opcji mają kilka, zresztą popatrzmy.
Season
Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Nie wiemy, kto podjął pierwszy decyzję, ale w obu zespołach zobaczymy na boisku nieco świeżej krwi.
Brawo, dobry odbiór blisko własnej bramki. Mogą teraz skontrować, mają dobre opcje. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Chwila oddechu. Obydwie drużyny decydują się na przeprowadzenie zmiany. Przydałoby się teraz sprytnie rozerwać obronę. I to tyle z tej akcji. Do końca zostało już tylko pięć minut. Dobrze się teraz zastawia. Niełatwo mu będzie zabrać piłkę. Bramka w takim momencie spotkania byłaby decydująca. Nie daje się przesunąć. I ruszyła pierwsza połowa. I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty.
Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Nie wiemy, kto podjął pierwszy decyzję.